Spoko.
Nie wiem. O, cześć bracie, już wstałeś.
Jo.
Musisz mi dać na dzisiejszą noc łóżko w końcu.
Nie.
I tak twardo jest.
Tak miękko.
Może znajdziemy dzisiaj ludzi jakiś.
Może.
Zamuruj, żebym zombiaki nie znalazłem. Obyśmy kogoś znaleźli. Chociaż jednego człowieka. Chociaż jednego. Taki kompan. Może on będzie na przykład wiedział, gdzie jest reszta ludzkości. Biegniesz, biegniesz. O, jaka zimna woda. O ja.
Ciepło.
O ja. Ej, daj mi ubranie. Muszę się ubrać.
Nie mam.
Jak mi zimno. No jak nie masz?
Nie mam.
No dobra, niech ci będzie, że nie masz.
Co to?
Ej, co to jest? O, a tutaj coś jest. Książka jakaś. Przeczytajmy. Jeżeli stoisz tu z innym człowiekiem, to musisz szybko stąd odejść. Ja tej książki nie chcę. Może lepiej wróćmy do naszej kryjówki, bo coś tu nie gra.
A ja wiem.
Tylko którędy?
Nie wiem.
No i... No ja wiem, że chyba w tamtą stronę, ale które to będzie drzewo? Kurde. To ty zamurowałeś. O Boże, nie! Co ja zrobiłem? Siwy! Nie. Co to? Co? On tam stoi. Co to było? Kurde. Jak stąd teraz wyjść? Gdzie ja jestem? Co to za klikanie? Nie wiem. Muszę stąd jakoś... On tam stoi. Nie, tędy nie wyjdę. Muszę którędyś indziej.